Moi drodzy, dzisiaj pójdziemy po spam, nie byle jaki spam, ale Turbocharge na czele z Permacharge'em, z taką też małą zmianą, że na rankedzie mm, będzie kurde dobrze, będzie zarobiście, ja nie przedłużam, zapraszam was do gierki. Oh my god, nie mogę się tego doczekać. A więc moi drodzy, witam was w gierce, mam nadzieję, że tej jedynej będziemy używali Normal Ezili Boomer Sub Glue. Tak więc zacznijmy od boomeranga, tak tutaj. Nie jestem jeszcze pewien, <laughs> gdzie można boomera tutaj układać, ale spokojnie. My tu jesteśmy też od tego, żeby się uczyć i... Czy wszystko wybronimy? Będą oczywiście tak troszeczkę się w sumie nie, tutaj ten boomer spot mi się nie podoba. Chodźmy po niego bardziej tu. O tak. Jeżeli teraz nie będzie fine, to zarzekam na siebie. Dobra, drugi boomer, ustawmy go tu. To będzie nasz Glaive Ricochet. I jak najwcześniej pójść w More Glaivesy, żeby nie było tego. E, czy on może farmić? Powiem tak, skoro, skoro gra Benjaminem, to troszeczkę je, istnieje takie prawdopodobieństwo, co nie? Dobra, chodźmy tak. Ja już w sumie powinienem iść po Ezili, co nie? Aj sik, o Boże. Nie mów, że używa tego, co ja myślę. Bo jeżeli tak, to nie polecam. Chodźmy tak. I w sumie bym już to zboostował? Nie, żadnego boosta nie będzie. Jeszcze mnie tak nie pierdzielło. osiemset, czyli... I teraz. Perfekcyjnie. W sumie nie muszę nawet wysyłać tych czarnych balonów. O, jak miło. Już wiem chyba, w co idzie. Dobra, czyli tutaj już nie ma sensu, można iść w czarną ekonomię.
Ten boomer, co tak kurde atakuje, to tak hmm, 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 że mogło być lepiej, mogło być gorzej. Dobra, chodźmy moarki. Moarki, runda tej, której się spodziewałem. Perfekcyjnie. No i co, Turbocharge, jakby na to nie patrzeć, spam tutaj będzie, będzie potrzeba troszeczkę finansów, ale jestem co do tego spokojny. Dobra, za chwilę powinienem iść jeszcze w zebrasy. Nie wiem, Cryo Cannon jakoś działa na te? Myślałem, że Icicles, ale on pewnie poszedł pod górę. Tak, poszedł pod górę. Dobra, chodźmy po Saba, tak może uda mi się to wypośrodkować. Wypośrodkować, nie wypośrodkować, on ma problemy poważne, panie drogi, good game. I ja widzę się z wami w kolejnej tej. No to co, druga gierka i idziemy tak samo. E, dobra, boomera dam tutaj, tym razem tu. Albo w sumie jesteśmy na Maja, no to w sumie mógłbym go wziąć tam bardziej tu na górze. Mógłbym też w sumie pójść w Ezilkę level jeden. On nie poszedł w Bikera level jeden, co mnie troszeczkę dziwi. Dobra, ale nice. Mamy Ezili level pierwszy w rundzie pierwszej. Nie wiem, czemu zawsze mówię level zamiast rundy. Troszeczkę mnie to denerwuje, nie mogę tego nie powiedzieć. No i co? On chciał tak wczesne klasterki, eh? Mógłbym go przycisnąć w sumie. Eee, zobaczymy, jeżeli się z farmą ujawni. To wtedy będę mógł go po prostu przycisnąć tak, eh. Ten rush troszeczkę mówi wszystko. Dobra, no trochę będziemy co do tego... Będziemy mieli przerąbane, dobra, ale wydaje mi się, że ten tak, dobra, jest farma, więc dlatego teraz przyszła pora na nasz ruch.
<laughs> Yeah, boy.
Chodźmy. Nie, nie mam nagle ricochet, kurczę, co? Nic się nie stało, mamy na niego teraz. On nie ma, on nie ma szans, że ma jeszcze heavy ball. Jeszcze poszedł w to. Nie, nie ma tego. Nie ma bata. Ja już mam to, co chciałem.
Koniec końców pójdę zielonymi. E, dobra, muszę to... Nie, nadal nie ma. Co do białych będzie miał przerąbane. Jeżeli teraz jeszcze ulepszy, to wtedy dobra. Eee, bardzo mi się podoba ten boomer spot na, na moarki i tym podobne. Dobra, potrzebuję pięciuset i wtedy będę mógł iść czy to białymi jeszcze, czy to czarną ekonomią. W sumie czarną ekonomią będzie ten. A kolega nadal nie poprzestaje. I jeszcze nie wziął bikera, no dobra, ale on jest desperat. My nie możemy pójść w ten, w inną, w żółtą ekonomię, bo to bardzo łatwo ta bomba zje. No i co? Moarki, runda ósma. Nice. Za chwilę pójdziemy oczywiście zebrasami. On strasznie ryzykuje. Ryzyko mu się nie popłaci. Jestem tego pewien. Uwierzcie mi w to. Tylko i wyłącznie dlatego, że ja mu wyślę ekonomię, która dla wielu jest koszmarem. No, biker runda ósma. Nie wiem, co, co ty chlałeś, gościu, ale proszę bardzo. Może to cię otrzeźwi. No, one będą się powoli, powoli przedzierać. My jeszcze na koniec rzucimy coś tak na koniec. Ale na razie chodźmy w coś takiego. I on nadal nie poszedł w te, w swoiste ulepszenie, więc dlatego, jak mówiłem, chodźmy po coś takiego. Jestem ciekaw, jak ty to zrobisz. Z- użył boosta, zamiast jeszcze postawić jeden ten. Nam chodzi bardziej o reaktor. Oczywiście. E, dobra, tu chodźmy w strong. W sumie powinienem iść tęczowymi. On też to skumał, że powinien iść tęczowymi, a jednak tak nie było. Dobra, chodźmy jeszcze coś takiego. Niech sobie kolega będzie miał fun. No i jak mówiłem, troszeczkę coś tam przeszło jeszcze. W sumie poszedłbym zieloną ekonomią, dlatego że potrzebuję reaktor. Reaktor jest tańszy od nie jakiegoś czasu, a naprawdę przyda się, kiedy gościu coś mi wyśle tak bardziej agresywnego. O tym właśnie mówię. E, dobra, czy my powinniśmy być fine, ale użyjmy hardstopera dla pewności.
Nie to, że nie ufam Boomerowi, ale ja znam to, kurczę, z wielu opowieści, że to jest takie... Dobra, w sumie jeszcze poszedłbym zielonymi i tutaj poszedł po Boomeranga z Bionic pod górną ścieżkę. Oczywiście na Turbocharge raczej nie będzie mi starczyło. No, ten, ten tutaj panocek będzie wszystko czyścił. Jedynym takim ograniczeniem większym będzie oczywiście ten. Będą Moaby. Dobra, chodźmy jeszcze jeden Bionic. Koniec końców oczywiście ulepszę je pod Turbocharge, co będzie te, co jest też takim naszym tematem odcinka numer jeden. No i co? Jedno z drugim idealnie. On, on szykuje się, żeby mi wysłać ufortyfikowanego Moaba. E, mógłbym pójść po Moablu, ale nie stać mnie. Po prostu mnie nie stać. Mogę oczywiście zawsze pójść po ten, czyżby... O Jezu, no po co ty... W sensie, szczerze, ja bym też poczekał na takie, taką ewentualność. Teraz już będę miał turbocharge. W sensie, zamiast tego powinienem iść w ten, e, we wioskę. Dobra, wyślijmy mu jednego, żeby... Żeby ulep-, ulepszył sobie, maulerek nie zaszkodzi mu. I tuż przy tym zboostujemy. I to jest cała logika przeciwko farm playerom. No i co? Widzę was w trzeciej gierce. A więc, moi drodzy, trzecia gierka i mała zmiana. Będziemy używali smaczka Tezili. Zobaczymy, jak ona będzie buffować to wszystko i co. I może zacznijmy właśnie od niej. I od Boomera. Boomer, Boomer może tutaj. I to będzie nasz permacharge? To bym musiał pójść pod... To bym musiał iść po prostu też pod dolną ścieżkę. I od razu tutaj pójść po Bionic Boomerang? W sumie takie zaczęcie. Nigdy w życiu bym o tym nie pomyślał. Może być nawet dobre, ej. Dobra, mamy to.
Czy stare dobre zaczęcie z tym, z... Nie, w sumie wiecie co? Może właśnie bym poszedł najpierw po... Więc co, sprzedajmy ciebie i chodźmy normalnie. No a jeżeli normalnie, to jeszcze tutaj potrzebujemy jednego... Okej. No i teraz jedyne co nam zostało to fokusowanie się na ekonomii, fokusowanie się też na tym, żeby rozpieprzyć to. On zaczyna od łódki, nie spojrzałem w ogóle na jego stronę. Fajnie, że ma Cyber Quincy'ego, możliwe, że on może farmić też. Bo farmy łódkowe już farm playerom nie wystarczą. O nie, nie! Ale, ale logika farm playerów. Kurde, mają jedną farmę, między innymi druida, to na siłę wpieprzają tę kurde jednostkę. Dobra, no i co? Troszeczkę pójdziemy zieloną ekonomią, why not? On też postanowił to wybrać, spoko. Hmm. Zobaczymy, czy to wystarczy w ogóle. Wystarczy na razie. I za chwilę powinniśmy pójść czarną ekonomią. A ta właśnie wrócić do tego planu, nie wiem. Na razie to bym może właśnie pozbierał na moarki. Moarki są zbyt ważne tutaj. Dobra, dobra, czekaj. Tu już jest super, dlatego że on idzie czarnymi, a jak wiadomo, pojedyncze balony Glaive Ricochet bardzo lubi. Radzi sobie z nimi wymarzenie. O! <laughs> Marzenie. Dobra, czyli w sumie jeszcze jedna runda i co? Jakbym w ogóle nie powiększał ekonomii, to tak, idzie w ten, w łódkę. Zbufowaną alchemiczkę, ale ten alchemik też będzie napierdzielał tego Queen Shocka. No to troszeczkę, chyba że poszedł faster ten, faster throwing. Ja wiem jedno na pewno, poszedłem w łódki podwodne. Więc jakby na to nie patrzę, to ja też nie muszę się martwić o camo detection. A ciekawe jakie on ma. Pewnie trzecim turetem Spike Factory. sto procent. E, dobra, on ma lekkie problemy, jak to, jak to zwykle bywa.
E, dobra, i teraz tu powinienem iść w Saba. Lekko bym mu wysłał trochę tych zebrasów, tak jak lubię, czyli poczekajcie, zróbmy coś takiego. O tak. Wydaje mi się, że on powinien to... O właśnie, wymusiłem umiejętność. <laughs> To by pomyślał. Dobra, i teraz tęczowe. E, on jeszcze nie poszedł po Crow Nest? W sensie... Wyślijmy mu coś takiego i on, po, i je, on powinien pójść po Crow Nest, no właśnie. O, i teraz dopiero... Nie powiem, troszeczkę dziwnie gra ten gościu, ale zaufajmy procesowi. Ja mam orki, to nie muszę się też zbytnio przejmować tym. W sumie powinienem pójść też po reaktor. Eee, oczywiście, że Spike Factory. Spunk Factory nie może zabraknąć. A że tutaj chodźmy na strong, chodźmy po totem. W sumie mógłbym jeszcze pójść po coś takiego. Może będzie chwytało tego boomera. Nie będę sprawdzał, bo nie chcę, nie chcę mi się tracić punktów życia. Byleby tylko coś tam sprawdzić, co nie? E, ta, Merchant już jest na mapie. Nie wiem, czy pomiędzy nimi... E, wydaje mi się, że zmieści jednak. E, dobra, jeżeli chodzi o kolejny krok, poszedłbym w boomera tak tutaj. Albo, tak jak to raczyłem zawsze robić, mogę pójść tutaj po Triple Guns z tym, jasne, i tu będą nasze armor piercing dartsy. No ale stary dobry ten boomer pod turbocharge jest jednak też takim lekkim priorytetem. Dobra, jeżeli jakoś przystopuje... Nie, on nie przystopuje ekonomii. Wydaje mi się, że on będzie szedł w zaparte. Ja bym mógł sobie mógł wysłać tego Moaba. Chodźmy w coś takiego. O! W drugie jakbym poszedł, to w turbocharge tutaj. Na razie zostawmy to tak. Eee, biała ekonomia? W sumie naprawdę będzie problematyczne. Jeżeli żółte tak daleko się wspinały, to wyobraźcie sobie, co można zrobić z tym. Z tym albo z czarnymi. W sumie czarne tak bardzo lubią wybuch, wy, wybuchowe małpki. W sensie Cannon Shift do nich nie należy, ale do co?
Powoli mógłbym zacząć przygotowywać tego. Dobra, sprzedajmy to tutaj, chodźmy po niego tutaj. Eee, I co? I żółte. A tu wróćmy tak i to będzie na razie coś takiego. I zostawmy to tak. No i co? I kurde, a jakby był poszedł troszeczkę zebrami? <laughs> Ale ja kombinuję, co nie? W sensie te... Te bigger stacksy powinny też zrobić robotę. I tak dalej. Eee, dobra, tu chodźmy strong. Strong jak strong, chodźmy tutaj w coś takiego. Oki. Eee, właśnie sfokusowałbym się bardziej na tym, żeby pójść po permacharge, ale... Ale... Nie mam takiej pewności. Dobra, czy on chce pójść po coś tak... Po coś tak największego? <laughs> Ha, ha, ha. W sensie na zapleczu mam jeszcze jeden upgrade, który naprawdę fajnie działa przeciwko zomgom, czyli jest to oczywiście Moab Press. Gorzej tylko jeżeli chodzi o to, co z tych zomgów wywala się. Mm, ta, no, mus, no muszę patrzeć na to. Poszedł w Trade Empire, co jest naprawdę... Co jest naprawdę takim idealnym tym. Mm, no wiecie, idealnym czasem. No ale tutaj to nie za wiele uda mu się też, za, też sfarmić. Dobra, ja potrzebuję permacharge przy okazji rundy dwudziestej szóstej. Eee, nie powiem, że z palcem w dupie po to pójdę, ale łatw, łatwiutko. Dobrym upgrade'em też dlatego byłby ten ee, Preemptive Strike. E, mam nadzieję, że ten gościu po prostu też zaczeka z tym i... Dobra, w sumie ja tu zaczekam i pójdę w Permacharge right now. Nie powiem, że Permacharge jest jedynym dobrym źródłem w obrażeń w te, w sterowce. Jest tego trochę. O, o, dobra, dobra, poczekajcie, bo nasz kolega postanowił dojść, dojść do skrupułów. Dobra, chodźmy tu strong. Eee, chodźmy tu w coś takiego.
Jak to mówią, z czym do ludźmi. Z, z czym do ludzi, <laughs> mój drogi. Ale on musiał teraz odpieprzyć sobie z tą, z ekonomią. Dobra, chodźmy tak. Ehe. I zacznijmy już ten spam na poważnie. Czy on będzie czekał na kolejne te? Słuchaj, ja bym poleciał w tego. Ale D D T bardzo łatwo on wchłonie. <laughs> W sensie, nie mogę powiedzieć, że on chyba jest zdziwiony, no bo on się spodziewał tego, że ja zrobię coś takiego. Dobra, ja po prostu muszę mieć Perma Charge na tym, na... Ogólnie też i Turbocharge, jasne, nie ma sprawy, ale najbardziej to ten Perma Charge. Zostawię ten Moab Press, dlatego że w przyszłych rundach na pewno mi się on przyda. Wydaje mi się też, że on nie będzie błaznował i pójdzie w ten, więc dlatego wiecie co, chodźmy po glue, tak, tak tutaj. Takim drugim poważnym upgrade'em, jaki będę chciał pójść, mam nadzieję, że kurde tutaj mi internet na to pozwoli. Oh my god. Nie, mam, mam wszystkie kreski. Tu za chwilę powinien pójść reconnecting. Kolejnym takim upgrade'em, w który chciałbym pójść, jest oczywiście Glue Storm. I zacznijmy już ten, ten prawdziwy spam. Oki, tu mówi w sumie bym zostawił jeszcze miejsce na coś innego. Glaive Lord w sumie też byłby spoko opcją.
Oh shit!
W sumie, ej, użyjmy tego. I boost! Zobaczmy, jak to szybko, kurczę. Cze- powiem wam szczerze, myślimy też jemu. Żeby się nie poczuł tak smutno, opuszczony. E, chodźmy też w coś takiego. E, jak tam z tym? Level siedemnasty. Spróbujmy jeszcze.
Jeszcze coś takiego. O nie! Dobra, uznamy to za spam taki stuprocentowy? Myślę, że tak. No bo naprawdę no, chciałem całą mapę, ale niestety gościu postanowił, że nie, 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 nie. Nie pozwolę ci już więcej postawić tych, tak więc co, uznajmy, że to powinno być wystarczające. Myślę też, że Permacharge potrzebuje takiego lekkiego, leciutkiego buffa, jeżeli chodzi o Moab damage. Wtedy będzie już Boomer idealną opcją dla takich graczy jak ja, no bo cóż, Permacharge też po... Permacharge ma swoje plusy i minusy, powiedzmy tak. W sumie, jakby, jak mówiłem, mogłem pójść też First Strike, ale chciałem to wszystko zostawić boomerom, tak więc to by było na dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że się filmik spodobał. Jeżeli tak, zostawcie ocenę w postaci łapki w górę. Jeżeli jednak nie, ocenę w postaci łapki w dół. Zostawcie suba, żeby być na bieżąco z innymi materiałami. Trzy gierki, dwa winy, jedna porażka. W tej porażce, jak widzicie, poszedłem w taki leciutki, ale uznajmy to za spam właśnie turbocharge'ami. Z permacharge'em na szczycie. Chciałem pójść po większy, ale niestety nie pozostawił mi opcji. Dobra, pozdrawiam was gorąco, trzymajcie się, cześć. Chciałem pójść też pod wioskę, ale no jak wiecie tam w sumie właśnie zapomniałem też o superglue. Jest dużo rzeczy, o których zapomniałem.